Dzień dobry. Dzisiaj film, na który wiem, że wielu z Was czeka od dawna. Mianowicie będę mówić o sztuce, której nie lubię. Ale trochę zwlekałam z tym filmem. Trochę zrobiłam to celowo z tego powodu, że bardzo trudno jest znaleźć mi konkretne dzieła, których nie lubię. Dlatego w odniesieniu do poprzednich filmów z tej serii, czyli o rzeczach, które lubiłam, no tutaj trochę złamię swoją konwencję i nie będę mówić tyle o konkretnych dziełach, co raczej o jakichś tendencjach czy kierunkach, za którymi nie przepadam, ale też nie chcę się tak ograniczać, ponieważ nawet w ramach tych rzeczy, których nie lubię, jestem w stanie odnaleźć rzeczy, które przypadają mi do gustu i które mi się podobają, więc to nie jest tak skrajnie, że jeżeli powiem, że czegoś tam nie lubię, no to to znaczy, że już absolutnie nic z tego nie lubię, no tylko po prostu jakiś taki ogólny zarys tego momentu epokowego mi nie odpowiada, więc chciałabym, żebyście mieli to na uwadze. Więc zaczynając od początku, idę chronologicznie, w tym nie ma żadnej ideologii, że czegoś nie lubię bardziej, czegoś nie lubię mniej. Nie, absolutnie nie o to chodzi. Po prostu musiałam sobie to jakoś ułożyć i na pierwszy ogień idą romańskie budowle. Z tego powodu, że one są wielkie, masywne, przysadziste i to nie jest typ architektury, która mnie porywa. Ja się zachwycam architekturą, która jest strzelista, która jest bardzo skomplikowana, która jest jakąś taką zabawą dla mojego oka, z jednej strony z architektoniką, z drugiej strony z bardzo dużą dekoracją. No, romańskie budowle nie mają ani jednego, ani drugiego, dlatego trudno złapać mi wśród nich jakiś element, który by mnie zachwycał, bo to jest oczywiście duże uproszczenie, ale dla mnie to są wielkie bloki kamieni ułożone w bryły, które miały funkcję budynków i trudno mi się tam dopatrzyć jakichkolwiek wartości artystycznych. Ja wiem, że one są i pewnie nie powinnam tak mówić, no ale przykro mi, <laughs> właśnie tak uważam. No, trudno mi się tam dopatrzyć czegoś więcej niż tego, co widzę tak na pierwszy rzut oka. Idąc dalej, zostajemy w średniowieczu i gotyckie malarstwo tablicowe. I być może estetycznie bym całkiem to lubiła, natomiast jest to zmorą mojego egzaminu ze średniowiecza, ponieważ nie byłam w stanie opanować ilości materiału, więc temat ten mi się śnił i prześladował mnie po nocach, że wylosuję go na egzaminie. Więc nawet <laughs> jeżeli byłabym w stanie złapać tam jakieś przyjemne dla oka rzeczy, jakieś konkretne przedstawienia i tak dalej, to samo wspomnienie tej kategorii wywołuje we mnie tyle negatywnych emocji, że nie jestem w stanie patrzeć na nie i się nimi zachwycać, bo momentalnie skręca mnie w żołądku i przypominają mi się wszystkie złe rzeczy związane z egzaminem, więc przykro mi bardzo, ale no nie polubię się z gotyckim malarstwem.
Może jak już kiedyś moja pamięć wyprze te wszystkie negatywne wspomnienia z egzaminów, to to się trochę zmieni, ale póki co się na to nie zapowiada, więc no jakoś sobie żyję z tym, że akurat tego kawałka czasu nie lubię. Idąc dalej, mimo że wiecie, że ja uwielbiam barok i kocham Caravaggia i Caravaggio jest nieważne, to jest jeden barokowy malarz, który wybitnie działa mi na nerwy i absolutnie nie potrafię powiedzieć o nim nic miłego. I robię to z zasady. W sensie ja jestem tam w stanie się dopatrzyć dobrych rzeczy i czytając jego traktaty nawet się z nim częściowo zgadzam. Oczywiście mam na myśli Nicolas Poussina i nie lubię go z tego prostego powodu, że uważał on, iż Caravaggio narodził się tylko po to, aby zniszczyć malarstwo. Więc jakby no, sami rozumiecie, ja i moja miłość do Caravaggia nie możemy się lubić z Poussinem, mam nadzieję, że to jest jasne. Chociaż tak jak mówię, no wiem, że to jest pod wieloma względami dobre malarstwo i pod względem teoretyzacji. No oczywiście nie zgadzam się z nim do końca z tym, że obieram stronę Caravaggia, czyli stronę raczej rubensistów w tym sporze, czyli stawiam na kolor niż na rysunek, ale wiele elementów można u niego złapać mądrych i z nimi się zgadzam, ale no niestety nie mogę mu przyznać całkowitej racji, bo wiadomo, moje serce ucieka w stronę Caravaggia. Idąc dalej, nie przepadam z twórczością Honoré Daumiera. Estetycznie ona do mnie nie trafia, ta bryłowatość, klocowatość tych postaci jest zupełnie poza moją estetyką. I chociaż niektóre zabiegi kolorystyczne i takie szkicowe, które tam widać, są super i totalnie w punkt, no o tyle mówiąc o ogóle, jest to zupełnie nie moja estetyka i przykro mi, nie potrafię się nią zachwycać. Dalej będzie trochę rant na Polskę, ponieważ narażę się tutaj części z Was, <laughs> bo w momencie, gdy pytałam Was o Waszych ulubieńców pod moim filmem na ten temat, to padły te nazwiska, a ja ich bardzo nie lubię, ale jednocześnie nie potrafię do końca wytłumaczyć, dlaczego ich nie lubię. Zbieram to trochę w taką całość. Mam tutaj na myśli twórczość Weissa i Wojtkiewicza. Zarówno jeden, jak i drugi. Momentalnie wyłapuję, że to są oni, nawet jeżeli to są obrazy, których nie znam z ich twórczości, mają coś w sobie takiego, że mnie to odpycha. I Willa Weissa w wielu momentach drażnią mnie kolory i tak jak w wiośnie, ten chłopiec na środku, aż mi się nieprzyjemnie o tym mówi. Jakby nie potrafię logicznie wytłumaczyć dlaczego, ale ten obraz mnie po prostu drażni i nie lubię na niego patrzeć. I podobne uczucia mam, jak patrzę na Wojtkiewicza. Jakoś tak sprawia to... Generalnie ja lubię patrzeć na sztukę, bo mi jest dobrze, jest przyjemnie, jest miło, to są ładne rzeczy. I nie potrafię tego powiedzieć ani o Wojtkiewiczu, ani o Weissie. Przykro mi. I wiecie co, to jest dobry punkt wyjścia do tego, jak bardzo sztuka jest subiektywna i jak bardzo to jest ciekawe.
Ponieważ ja absolutnie nie neguję tej sztuki, uważam, że ona może być super i że może wielu osobom się podobać, po prostu do mnie kompletnie nie trafia. Więc to jest moim zdaniem przynajmniej bardzo ciekawe, że do Was trafiają inne rzeczy. To jest oczywiste, że do Was trafiają inne rzeczy, ale jest to niezwykle ciekawe, jak skrajne możemy mieć odczucia, patrząc na dokładnie tę samą rzecz. Wydaje mi się być to niezwykle fascynującą rzeczą. Zmierzając ku końcowi, nie lubię sztuki systemów totalitarnych. I o ile jeszcze estetycznie mogłabym przyjąć, że to są pewne konwencje, o tyle to, ile tam jest napchane propagandy, momentalnie sprawia, że ja nie chcę na to patrzeć, to mnie odpycha i nie chcę szukać walorów estetycznych w czymś, co jest tak przeładowane ideologią. Po prostu nie mogę znaleźć w tym jakiegoś takiego złotego środka dla siebie, dlatego nie chcę w to wchodzić. Uważam, że nie lubię tej sztuki po prostu. No i ostatnią rzeczą jest sztuka współczesna, o której miałam już więcej nie mówić, ale w tym kontekście nie mogłabym nie wspomnieć o akcjonistach wiedeńskich, których działalność napawa mnie co najmniej obrzydzeniem. Absolutnie ich nie rozumiem, mimo że wielokrotnie próbowałam. Zupełnie nie wiem, co mam o tym sądzić. No są to dziwne rzeczy i obrzydliwe. Nie mogę ich Wam tutaj wkleić, bo dostanę za to bana, ale jakby co, to link do paru wiedeńskich akcji macie w opisie, więc możecie sobie wyrobić własne zdanie na ten temat, do czego oczywiście zachęcam. No i co? Z mojej strony to by było tyle. Jak widzicie, nie ma tego wiele, biorąc pod uwagę ilość lat, które obejmuje działalność człowieka, bo ja też staram się podchodzić w taki bardzo otwarty sposób do wszystkiego, wiele rzeczy akceptować i nie to, że każdą pozostałą rzecz uwielbiam, ale po prostu to są te, których nie lubię, a wszystkie inne pozostałe lubię mniej lub bardziej. Więc jestem ogromnie ciekawa, czego wy nie lubicie, jakich artystów albo jakichś kierunków, nurtów, może jakichś konkretnych dzieł. Jeśli ktoś napisze, że Caravaggia, to będą leciały bany. Żart oczywiście. <laughs> Ale no, także co, komentarze są do Waszej dyspozycji, ja jak zwykle jestem bardzo ciekawa. To tyle ode mnie na dzisiaj, do zobaczenia za tydzień. Pa!